Dzień dobry, słuchajcie, Łukasz, będziesz siedział. Dobra. Jest. Będę siedział. Obecnie Łukasz siedzi. Ale dlaczego siedzi? Bo będziemy z nim rozmawiać. Mam nadzieję, że to działa. Nie, teraz kamera off. Nie, teraz. Dzień dobry, proszę Państwa. Właśnie posadziłem na krześle Łukasza Rempalskiego. Łukasz, co u ciebie? Co się stało się?
No co się stało się? No skupiłem się na swojej pracy lektora. Jestem teraz niezależnym youtuberem, który w ramach głoszenia swojej propagandy, tak, to jest moja propaganda, moje treści, żadnemu Koreckiemu, Michnikowi, Sendeckiemu czy Bąkiewiczowi nic do tego.
Wreszcie, wreszcie, wreszcie. Mhm.
I chyba to jest piękne takie działalności, powiem, taka na własny rachunek.
Jak się czujesz z tym właśnie, jako ty, jako ty, a nie ty jako
Gienek.
ktoś tam?
Jako ktoś.
Czyli czy ty się przy Gienku dusiłeś ze swoją osobowością? Przecież miałeś mikrofon otwarty, mogłeś być kim chcesz.
Dusiłem się pewnymi głupimi teoriami, z którymi się kompletnie nie zgadzam.
Ale mogłeś to powiedzieć przecież.
Mogłem, ale wiesz co, ja starałem się właśnie podejść na ten temat, że są głupie są treści, ale ja jestem od tego, żeby prostować, studio otwarte w ogóle, no ale no niestety, żeby wystąpić, trzeba było nosić pewne pornograficzne mundury.
No.
A ja nie chciałem chodzić w tych pornograficznych mundurach.
Dlaczego nazywasz się pornograficznymi?
No bo wyglądają jak mundury pornograficzne, wyglądają jak mundury z chłopaków z baraków. To są mundury, kurczę, jakby się normalnie wyjął z jakiegoś filmu klasy C.
Mhm.
To film z wanny to jest klasa B, a filmy z mundurami pornograficznymi to jest klasa C.
Łukaszu, może za dużo oglądasz filmów pornograficznych, <laughs> one ci się tak kojarzą.
Nie kojarzę, oglądam.
Ale uwaga, nie, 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 to Łukasz jest niewinny.
Oglądam chłopaków z baraków.
Łukasz nie jest winny. Ja myślę, że to Bodakowski za dużo ogląda filmów pornograficznych, bo on ukuł taki termin.
Nie, nieprawda, bo Dakowski mówił, że to są mundury nazistowskie.
To nie był pierwszy?
Że one są wzorowane na nazistowskich.
Ale nie, też mówił coś o porno.
Nazistowskie porno? <laughs> Tego nie znałem.
Tak. Zresztą ja Bodakowskiego znam z tego, że obrażał mnie osobiście. Przy okazji Sendeckiego, to było w 2010 roku, bardzo dawno temu.
No, stare czasy.
Tak. I Gieniu do mnie mówi, zobacz, tutaj taki Bodakowski z Frondy pisze coś o pornograficznych, chodziło o Kononowicza, Krzyśka, Krzysztofa, że to jest jakiś pornografia.
A jemu to nie przeszkadzało.
I zawsze był ten wyraz pornografia. Ja myślę, że panie Bodakowski, skończ pan z tą pornografią. I wszędzie tą pornografię.
Aczkolwiek jeżeli chodzi o mundury Sendeckiego, to jako pierwszy o pornografii czy tych mundurach nie mówił Bodakowski, tylko Żebrowski.
Żebrowski, wiesz.
Ale nie Leszek. Nie mówię o Leszku.
A nie Leszek, już z Leszkiem. Żebrowski, ale imię?
Konrad.
Konradzie. Mniej alkoholu, mniej narkotyków, mniej papierosów i mniej pornografii. <laughs> I wszystko będzie w porządku. Pożartowaliśmy sobie.
A ty nie oglądasz pornografii?
Słuchajcie, pornografię każdy ogląda, bo pornografia to jest, słuchajcie, czasami właśnie ktoś nie zapnie guzika i się okazuje, że to jest pornografia. No każdy normalny facet pornografię widział w swoim życiu, a każdy narodowiec to jurny chłop.
On na pewno.
Słuchajcie, no chyba że ty uważasz, że narodowcy powinni być bezjajeczni.
Czyli
Bez jaj, no ty wiesz,
znaczy, ja nie podejrzewam Adama o bycie bezjajecznym, ani o bycie w celibacie, ja go nie podejrzewam o takie rzeczy, to jest tam jego sprawa.
tacy... Życie jest krótkie,
I korzystać trzeba.
czasami piękne, a czasami niepiękne. I teraz wyszło, że niepiękne czasy przyszły na twoją relację z Gienkiem Sendeckim.
No to...
Coś się zmieniło.
No słuchaj, no... Znaczy, no człowiek...
Piękne, Miesiąc miodowy minął, nazwijmy to tak?
A ten miesiąc miodowy trwał 4 lata.
No, czyli było dobrze, nazwijmy to.
No było dobrze, ale...
I bardzo dobrze, aż za dobrze.
Było dobrze, ale no niestety...
Ktoś przedobrzył.
Nie, ktoś mu podsunął teorię, ja wiem kto, ktoś mu podsunął teorię, że ja rzekomo czyham na jego życie i chcę go zamordować zimną krwią. Nożem i cegłówką.
A właśnie, powiedz mi, kogo podejrzewasz o te niecne wskazywanie na ciebie?
Znaczy no oficjalnie to jest...
Bo już nie mówię o tej sprawie, tylko mówię konkretnie, kto ciebie tam w to zamieszał.
Oficjalnie teoria jest taka i tak twierdzi sam tutaj doktor Mengele, że...
Tak? A dlaczego obrażasz swojego byłego przyjaciela?
A to dlatego, że ja słyszałem parę historii ze szpitali i że tak pacjenci tak dosyć ciężko i często umierają, tak nieproporcjonalnie.
Słuchaj, to jest taki zawód, nie? Następny, następny, następny.
Nieproporcjonalnie do innych lekarzy.
Ale jest coś takiego, że next, następny, operacja się udała, klient nie przeżył, nie?
Ale u niego, ale on nie robi operacji. U niego umierają ciężej niż u innych lekarzy.
No.
On jest gorszym lekarzem niż inni lekarze. To jest najstraszniejsze.
Dobrze, słuchaj, byłeś leczony przez...
Tak.
I co, nie wyleczyłeś się?
Nie.
A no to wiesz, zemsta klienta, zemsta pacjenta. Ja słyszę tu zemstę pacjenta jakby, nie?
Nie, ale mi nie zaszkodził.
No dobra, ale co się stało, że jest tak jak jest?
Tylko nie pomógł. No co? Strzeliło mu do łba, że chciałem go zamordować. I że podobno wynajął mnie media narodowe, a media narodowe wynajęła agentura ABW. Nie wiem, tam teorie były różne.
Ale dobrze.
A że ABW jest sterowane przez służby brytyjskie, a służby brytyjskie przez Watykan i Giertychowców i tak dalej, i tak dalej.
I tak dalej, i tak dalej. Dobrze, zaczekaj.
A na dziele byli jaszczury Edyty Górniak.
A zaczekaj, a czy ty, Łukaszu,
No.
skończyłeś jakieś studia?
Tak.
Czy kontynuujesz jakieś? Czy to jesteś w trakcie nauki i tak dalej?
Tak, teraz kolejne studia zacząłem. Skończyłem ekonomię, teraz kontynuuję prawo, no.
Nie wypada tak źle mówić o swoich współpracownikach, nawet takich, którzy się narazili czymś, na przykład, wiesz, troszeczkę ogłady wypowiedzi na temat Sendeckiego Eugeniusza.
A to pieszczotliwie mówię Mengele, tak po przyjacielsku.
Pieszczotliwie. Słuchaj, powiem ci tak. No było dobrze. Kto cię podpuścił, żeby iść do mediów narodowych?
Trzech macew, jak to mawia się w kręgach Telewizji Narodowej. Jak mogłeś do tego dopuścić?
Dlatego, że...
Krążyły historie, że dostałeś obsypany 1500?
A czy to ważne, ile dostałem?
No nie wiem, jakieś, że wiesz, że w ogóle złotem cię obsypano i ty łyknąłeś to.
A złota nie dostałem. Nie. Złota nie dostałem. Sztaby...
Bitcoiny były, tak?
Też nie.
No dobra, mniejszą większość, w każdym razie
Ja powiem, dlaczego byłem. Dlatego, że ja nie lubię kultu jednostki. Bardzo mi przeszkadza kult jednostki. Czy, niezależnie od tego, czy to jest Piłsudski, czy to jest Żeleński, czy to jest Putin. Nienawidzę kultu jednostki.
i
A w telewizji narodowej i wśród kamratów panuje kult jednostki Olszańskiego jako wodza, takiego Führera.
tak? Zaczekaj, wśród kamratów, zgodzę się z tobą, panuje taki pogląd, a raczej moje spostrzeżenie, bo każdy ma swoje.
I to mnie bardzo irytuje.
Ale w telewizji narodowej, no wiesz,
No Sendecki to po prostu robi jako piętaszek Olszańskiego publicznie.
zaczekaj, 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 zaczekaj.
No stary.
Wojciech został zaproszony do Telewizji Narodowej na skutek dyskusji ze mną Eugeniusza, który chyba tak.
To był 16 rok? Ale to były inne czasy.
Jak jeszcze go nie było, nie był jeszcze taki hej do przodu
Ale to były inne... A słuchaj, to... Adam, przepraszam bardzo, mów nie na temat.
i miał rozkręcić Telewizję Narodową. I rozkręcił.
Ale nie No jak
W jakiś sposób rozkręcił, tak? No bo ten... A że Gienek był za bardzo, jakby to powiedzieć, spolegliwy. Gienek, mówimy tu o Eugeniuszu. Eugeniusz nie obraża się, ale na mnie mówisz Adaś, to ja mogę na ciebie Gienek mówić, tak? Gienek po prostu był za bardzo uległy, a Wojtek był za bardzo twardy.
Chytry.
Oj tam, oj tam, chytry Dmitry. Po prostu, no, korzystał na jego,
Tak było, Adamie. Naiwności i frajerstwie.
nie mówmy frajerstwie, tylko
Naiwność może być?
nie no, po prostu Eugeniusz, myślę, że czasami przesadza.
O.
Przesadza.
Tylko czasem?
Czasami przesadza. I co? I to mi się to nie podobało, ale ja pamiętam, że mu coś płaci, tak? Że płaci pieniądze. Ja pamiętam taki motyw, gdy, słuchaj,
Ale niech płaci jego pieniądze, niech ja nawet tamtemu płaci. Wszystko jedno, nie wnikam.
był taki moment, że Damian Grzeszczyk,
No.
była cała grupa ludzi, ty byłeś, tam różni byli ludzie w siedzibie i mówi ten, Do Grzeszczyka: umyj talerze. I Grzeszczyk był wkurzony, bo mówi, Radzio dostaje tyle i tyle, a ja najmniej dostaję i jeszcze muszę myć talerze, a oni to w ogóle nic nie robią. Czyli w pewnym momencie ja się śmiałem i myślę, oni się kłócą, znaczy oni.
Pamiętam, było, tak pamiętam.
Były takie głosy, że każdy chciał te jakieś zaskórniaki dostać, ale niektórzy myśleli, że za darmo mają, tylko za to, że są, że żyją, że im się należy.
Że żyją.
O, za dużo było, mi się należy i jeszcze że on coś musi robić.
Takie myślenie socjalistów.
On był zdziwiony, jak to? Ja mam po sobie pozmywać talerz?
Nie, miał zmywać po całości, już tak weź nie naginaj sprawy.
To no po sobie i po innych, nie?
I po innej.
Ale to przecież, no to słuchajcie, każdy zmywa talerze.
Ktoś musi pozmywać.
Nawet nie wiem, jacyś mądrzy i głupi to robią, nie? Ale no, pieniądze to tylko środek do jakiegoś tam celu, typu kupienie biletu czy papierosów.
Aha.
No powiedz, jest ładna pogoda, więc to jest fajny, w ogóle inaczej się rozmawia. Słuchaj, ja powiem ci tak. Rozmawiajmy mniej emocjonalnie, bo słyszę emocje czasami za duże.
Mhm.
Ja sam się też na tym łapię.
Dobrze. Ma być mocno, ma być siła.
Ja też się łapię się na takim czymś, a przecież można inaczej, to samo i lepiej, wiesz?
Mhm.
Ale jesteś młody, póki jesteś młody, masz wigor, siłę i cię rozpiera ta energia, ale musisz się opanowywać w pewnych momentach, bo jesteś jeszcze człowiekiem, Polakiem, Europejczykiem, jakby to nie brzmiało.
Chyba ty.
Nie jesteś Europejczykiem?
Znaczy to teraz zmieniło znaczenie, wiesz, że Europejczyk jest odbierany jako ktoś, kto jest fanem kółko.
Nie, z kontynentu europejskiego.
A to tak, no to ja się czuję Europejczykiem.
Słuchaj, a wiesz gdzie jest środek Europy geograficzny?
Cywilizacja europejska, te rzeczy. W piątku.
Jak?
W piątku.
Gdzie to jest?
Nie to czekaj, czekaj, przepraszam.
No?
Środek Polski jest w miejscowości Piątek, a środek Europy jest w Białymstoku.
Polski, Europy? Prawie, prawie. A to i tak dobrze, to i tak dużo wiesz. To i tak dużo wiesz, bo mało kto wie. W województwie podlaskim nad Białymstokiem do góry jakieś 40-50 kilometrów jest Suchowola. Tam ksiądz Jerzy Popiełuszko chodził do kościoła jako ministrant, mieszkał tam parę kilometrów, 2 czy tam 3 obok i tam jest, właśnie film nagrałem o tym, ale tego nikt nie wie. Nikt nie wie.
Może ktoś wie, ale nie mówi się o tym, prawda? Więc słuchaj, myślę, że powinniśmy być troszeczkę stonowani,
Mhm.
a przede wszystkim szczerzy. Szczerzy.
Ja jestem cały czas szczery. Z tobą szczery jestem.
Okej. To ze mną, bo nagrywamy to i z widzami jesteś szczery w tym momencie. Co chciałbyś przekazać dla Eugeniusza Sendeckiego tu z tego ekranu, bo wiem, że tam różnie z wami przez telefon czasami coś tam, ale spokojnie.
Eugeniuszu, ze swoimi teoriami na temat zamachu na ciebie zapraszam do szpitala psychiatrycznego w Tworkach.
Czemu tak ostro? Nie, po prostu wiesz, to ostro było. Ostro, ostro było powiedziane w tworkach.
Ale patrz, jaki ja byłem spokojny, mówiąc to. Ale jaki ja mówię to spokojem.
A mógłbyś to samo powiedzieć w ten sposób, że wydaje mi się, Eugeniusz, że przesadzasz, o, na przykład, tak?
Niech będzie.
To to samo znaczy, tak?
Dobrze.
Albo nie wiem, skąd masz takie wiadomości.
Zostałeś podpuszczony. A dałeś się podpuścić.
Bo wiesz, ja powiem, że Eugeniusz jest bardzo spokojny. On był zawsze spokojny. To, co wy tam wyrabialiście, to ja bym was tak, was młodzieży studiująca w warszawskich i coś w tym stylu uczelniach, ja bym was odstawił na boczek już dawno i nieprawda.
Warszawski.
A Eugeniusz dawał wam... Eugeniusz to tak jak... Ja bym porównał Eugeniusza do takiego...
Doktora Judyma?
Kogo?
Doktora Judyma?
Nie. Pieska. To jest podhalański taki owczarek podhalański, który ponoć jak dzieci go tak szarpią, to on ich nie gryzie, nie? A mógłby rozszarpać, nie? I wy im większe robiliście jakieś akcje dzikie, to on wam pozwalał wchodzić na głowę.
Jak ja wchodziłem na głowę? Ani nie zostawiałem u niego pensji, ani nie przyjmowałem jego mieszkania, ani nie korzystałem z jego samochodu. Ja nic od niego nie dostałem takiego, że wchodziłem na głowę.
Ale nie, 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 tam były inne akcje, na przykład przeszkadzałeś w nagraniach właśnie jeszcze z Olszańskim, pamiętam, pod Menem chyba, czy to pod ukraińską tą ambasadą. Pamiętasz te nagrania, jak tam takie jakieś takie dziwne akcje były i Olszański cię w końcu na wizji opieprzył.
Pamiętam, było tak.
Były takie akcje, prawda?
Było.
Że tych akcji było trochę i to Ja się dziwiłem, że to jeszcze tam, jak wy się, na jakich falach wy się dogadujecie z Sendeckim.
Ale ja to sobie wyjaśniłem to z Wojtkiem.
Ale to był film nie Wojtka Olszańskiego, a Eugeniusza Sendeckiego.
Ja rozmawiałem z Wojtkiem Olszańskim na ten temat. No tak, ale to Wojtek mógł się poczuć urażony.
I psułeś tą akcję, no.
Ja powiedziałem Wojtkowi, że to zrobiłem dla żartów. On powiedział, że to było głupie.
Ale to nie można żartować.
Ale daj dokończyć. On powiedział, że to żart był nie na poziomie, że tak nie wypada.
No dobra.
Ja powiedziałem, dobrze Wojtku, nie będę tak robił. Krótko. Szybko załatwiliśmy sprawę. Z Wojtkiem da się załatwić sprawę szybko. Wojtek jest człowiek konkretny.
No, to na pewno.
To trzeba, muszę mu przyznać.
To trzeba mu konkretny.
To Wojtek jest człowiek konkretny.
No właśnie i my powinniśmy tak naprawdę uczyć się od Wojtka tej konkretności, bo brakuje nam chyba czasami takiej stanowczości. Nie?
Mhm. Brakuje ci stanowczości? Czujesz, że brakuje ci stanowczości?
Czasami tak.
To każdemu z nas trochę brakuje.
Wiesz, czasami myślę, pierdolnąć go w ryj, czy nie pierdolnąć, nie?
Mniej, bardziej.
No do kamery mówimy.
Do kamery mówimy.
Tu pani nas atakuje, ale to dobrze, to znaczy...
Pani nie widziała, że jest kamera.
Aha.
Trzeba pani wybaczyć.
My w XXI wieku bez kamery już nic nie potrafimy robić.
Nie, bo słuchajcie, to jest... Większość pomysłów Sendeckiego to są głupoty, ale ten pomysł o tym, żeby wszystko nagrywać, mieć wszędzie ze sobą kamerę, żeby być uzbrojonym, żeby rejestrować wszystkie wydarzenia, to jest bardzo dobry jego pomysł. To jest jeden z jego dobrych pomysłów.
Idziemy pod osiemnastkę, tam jest kawa, herbata, osiemnastka, ale to jest obok, dwa budynki dalej.
To się nagrywa, więc adresu nie mówimy.
Ale nie słychać, nic nie słychać, bo tu są takie specjalne mikrofoniki.
A, dobrze. Okej.
Dobra.
No to my się zbieramy, będzie ten. Chyba że jeszcze coś tam chcesz. Chodź, idziemy.
W sumie, a jakie są relacje twoje z...
Damianem Grzeszczykiem? Nie wiem.
No wiadomo, z nim to nie ma żadnych <laughs> relacji w tym momencie.
Siedzi w areszcie. No niestety.
Ale dobra, inaczej. Jakby były teraz wybory, na kogo byś głosował? 18 lat skończyłeś, nie?
Już dawno.
Dobra.
Stary jestem.
Zachowujesz się czasami, jakbyś nie skończył. Ale już dorastasz, dorastasz, dorastasz. Na kogo byś głosował politycznie? Na jaką siłę? Ewentualnie coś, czego nie ma? No nie wiem.
Jako człowiek, jako członek Konfederacji chyba nie mam wyboru. A czy jestem członkiem partii Korwin?
Ale jesteś członkiem Konfederacji?
No partii Korwin, no nie, nie da się być członkiem Konfederacji, jestem członkiem partii Korwin.
No właśnie.
I mam nadzieję, że partia Korwin się oddzieli od Konfederacji.
Ale wiesz, że Korwin to nie jest moja bajka.
Ja wiem.
A wiesz, co on mi zrobił?
Wiem.
Co?
I Oskarowi Wądołowskiemu to zrobił.
To było przy okazji Oskara, bo mu o mnie nie chodziło tylko o Oskara, bo Oskar nagle zaczął tego nieżyjącego redaktora tykać, jak on się nazywał?
Oskara.
Ze Szkiełka i Oka, czy coś takiego?
Niecugo.
Miecugowa tam szurać i napisał TVN kłamie. Każdy wie, że TVN kłamie.
No, są upośledzeni ludzie, którzy nie wiedzą.
Ale słuchaj, jakbyś to ty był tym Oskarem, jakby o tobie twój guru polityczny, nazwijmy, tak brzydko powiedział, że ty jesteś osobą zachwianą umysłowo, nazwijmy to, od tego antysemity Czeczetkowicza.
No. Nie, nie, ja bym się poczuł obrażony i uznałbym, że to jest niefajne. Ja bym nie chciał być czymś takim wtedy.
Prawda? Prawda? I ja się tak czułem. Niestety immunitet tego pana chroni przed takimi stwierdzeniami. Próbowałem mu sprawę zrobić, wiesz o tym. Nie, no bo wiesz, ja Korwina tylko z telewizji znałem, no jakiś tam gość tego. W sumie czasami nawet mi się podobały jego wypowiedzi, ale czasami on dolewał do tego totalnie odwrotne rzeczy, że to widzę, że to takie no sprzeczne rzeczy były. No ale jak już mnie o Korwinie, Mikke, tak.
Mówisz o Korwinie.
Jak zaczął mnie personalnie atakować na łamach Najwyższego Czasu wersji elektronicznej, po tym jak mnie poniewierano po więzieniach, to nie więzienie, areszt, ale to samo, nie? Jesteś wyizolowany, ktoś cię zamyka do szafy. Nie możesz, nie wiesz, co jest na zewnątrz i tak dalej. To jest taka forma terrorystyczna, bym powiedział.
No niestety.
Człowiek nie może nic wypowiedzieć się, w przeciwieństwie do tego, co my teraz robimy, bo ja pokazuję, możesz mówić, co chcesz i korzystasz z tego prawa.
No tak, korzystam z tego prawa.
A tu telefony. Dobra, ja muszę kończyć, dziewczyna do mnie dzwoni. Sława Wielkiej Polsce.
Czołem!
Czołem.
Polaku, spójrz, dokąd ty zmierzasz, gdzie twoja godność się poniewiera. Pragniesz być wolny, więc nie uciekaj. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj.
Hej Polko, powiedz, co cię tu czeka? Czy widzisz w sobie jeszcze człowieka? Pomyśl o sobie, bo czas ucieka. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. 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 Polska umiera. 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 Polska umiera.